A, siedzi. O, ładna ryba. No, wydaje mi się, że całkiem fajny będzie. Dzisiejsza spławikowa przygoda nad rzeką Wisłą, którą mam tutaj po lewej stronie, w trochę odleglejszych miejscówkach, więc kawałeczek będziemy musieli się przemieścić. Jeszcze proszę Was o chwilę cierpliwości. Zaraz, zaraz dojdziemy na miejsce. Też już się niecierpliwie. Tu się kiedyś piękne sandacze w nocy łowiło. Kiedy to było? Dawne czasy. Ale jest fajnie, bo widzę, że jest woda spokojna tutaj od tej strony. Nie ma wiaterku aż takiego mocnego. O, zobaczcie, tutaj taki tam słupek wystaje, biało-czerwony. To oznacza, że tutaj od tego brzegu jest fart. Czyli jesteśmy na odcinku fartowym. Główny nurt rzeki. I oczom naszym ukazała się Wiślana Ostroga. Uhu, piękna woda. Ale piękna woda. No siemano widzowie, to teraz już jak jestem na miejscu, to mogę się z wami spokojnie przywitać. Tak jak już mówiłem, rzeka Wisła, przystawka spławikowa, czyli łowienie na spławik na wodzie płynącej, będą tematem dzisiejszego odcinka. Przynęta, zanęta, groch, ryby. No, głównie nastawiam się jak zwykle na klenia, jazia. Jestem na pierwszej ostrodze, tutaj ostatnio było trochę brań, były jakieś ryby, dlatego postanowiłem znowu tutaj przyjechać. Woda opadła, więc to miejsce diametralnie się zmieniło. Wcześniej, słuchajcie, siedziałem. Gdzie ja siedziałem? Tam, tu. Tu siedziałem i łowiłem tutaj. A tutaj teraz ta woda to jest taka cofka, za to to wszystko się troszeczkę przesunęło. Zrobił się bardzo wolny napływ z takimi zwarkami, z takim tutaj prądem trochę cofającym się. No taki klasyczny układ. Zwracajcie uwagę właśnie na to zawsze, jak sobie te napływy chcecie obławiać, jak te prądy się układają. Jak jest tak, że jeden prąd idzie tutaj na szczyt ostrogi, a drugi delikatnie tutaj jakby wraca pod główkę, stworzy się taka cofka. To jest taki książkowy przykład i w ten trójkącik, też wszystko Wam zaraz pokażę, w ten trójkącik tam, gdzie te prądy się rozdwajają, tam warto umieścić zestaw. Także, żeby już nie przedłużać, słuchajcie, ja jeszcze dzisiaj zrobiłem jedną rzecz. Ja jestem trochę ciekawy właśnie, ile tu jest wody, więc wziąłem deepera i później sobie przeskanujemy, zobaczymy, co tutaj się dzieje. No ale na chwilę obecną najpierw zacznijmy łowić w końcu, nie? Bo ja znowu gadam, a znowu nie łowimy. Także zapraszam, słuchajcie, na dzisiejszą przygodę. No, Dobra, resztę powiem później, bo mam jeszcze bardzo dużo rzeczy wam do powiedzenia, ale to później, później, na spokojnie. Łowimy. Zawsze bardzo ważnym, uważam, mykiem jest to, żeby określić, w którym miejscu będziemy siedzieć, czyli jak te prądy nam tutaj napływają, no to teraz pod jakim kątem, że tak powiem, natarcia ten zestaw będziemy umieszczać. Ja sobie myślę, że najlepiej będzie mi usiąść gdzieś tutaj. I tutaj będę miał bardzo fajnie, tak prawie naprzeciwko taką wodę, bo tu już trochę za bardzo płynie, a tak będę mógł swobodnie ten zestaw, także myślę, że usiądę tutaj. Dobra, myślę, że tak, tu będę siedział, tak. To sobie sprawdźmy. No i jest bardzo dobrze. Słuchajcie, troszeczkę zwiększymy grunt, bo spławik tak mi się w pionie ustawił bardzo, więc to jest sygnał, że o, tu z 2,5 metra jest spokojnie. To jest sygnał, że on nie jest za dużo przegruntowany, a troszeczkę więcej go trzeba przegruntować. Dobra, zobaczę tu trochę w prawo, jak to wygląda, jakbyśmy chcieli bardziej w nurt. Tak, tutaj jest dołek zdecydowanie. Tutaj już pewnie wchodzi tam na główkę. Ale jestem zajarany, ludzie. O Jezu, już dawno nie byłem tak zajarany. Jak widzę taką piękną wodę, to od razu mnie to jara. Ci, którzy się szykują coraz bardziej do sezonu, zaraz maj, szczupaki i tak dalej, i tak dalej, za chwilę sandacze, robicie jakieś zakupy wędkarskie, to pamiętajcie, że w sklepie sklepwędkarski.pl z kodem pablo5 możecie zrobić sobie te zakupy taniej. Kod jest do wykorzystania zawsze i wszędzie, a szczegóły też znajdziecie w opisie, więc serdecznie Was tam odsyłam. No i zabierajmy się w końcu za łowienie. Skoro wszystko mamy gotowe, to teraz zrobimy tak, że delikatnie jeszcze ten spławik sobie dam w górę. O, tak żeby troszkę mocniej przegruntować. Bardzo ładnie ziarno, tak mi się udało kupić taki groch trochę z trochę większymi ziarnami. Dobra, i tam mamy takie, tak, tam, tam, tam. Popatrzymy, tu się robi cofka, tu idzie nam na prawo, tu się robi taki trójkącik z warki, więc wrzucamy tutaj. Dobra, na razie tak. A ewentualnie będziemy sobie przestawiać. No i oczywiście nęcimy, nie? I to jest też sprawa bardzo ważna. Stamtąd nam wszystko płynie, więc troszkę damy tu, troszkę damy tu, troszkę damy tu.
I troszkę damy tu. Dobra, myślę, że na razie wystarczy. Na razie też nie ma co przesadzać, nie? Chociaż i tak uważam, że dosyć dużo go dałem, ale już ciepełko się robi, więc myślę, że ten metabolizm ryb już jest trochę taki podwyższony, nazwijmy to. Z tym grochem to są też takie różne sytuacje, słuchajcie. Ten groch, który kupiłem, on jest fajny, bo ma dosyć duże ziarna. Ja lubię groch, którego ziarna są duże, po namoczeniu, że one tak fajnie puchną. Ale no niestety ten ma inną wadę. Właśnie chciałem wam pokazać jaką. O, popatrzcie. A, co prawda będą zaraz pytania, czemu ja w słoiku. No w słoiku, żeby się nie pogniótł, nie? I słuchajcie, wadą tego grochu jest to, że on nawet 12 godzin się nie moczył. A zobaczcie, co się po prostu on się cały, połówki się z bardzo dużej ilości ziaren po prostu się rozpada i z bardzo wielu ziaren schodzi ta skórka. To nie jest dobry groch, to nie jest dobry, ale to jest już zależne od gatunku, nie? Tutaj wybierzemy, bo to też nie jest tak, że tutaj jest jakaś tragedia wielka, nie? Bo nęcić tym możemy, to w niczym nie przeszkadza, a takie ziarno, o zobaczcie, takie, żeby na haczyk założyć, też z powodzeniem wybierzemy, nie? Więc to nie jest tak, że on się nie nadaje, ale jest jakieś tam zadanie utrudnione, nie? Temperatura wody, słuchajcie, była około 15 stopni jeszcze jakiś czas temu i spadło do 9,5. Dzisiaj troszeczkę się podniosło, niewiele tam, do niecałych 10. To jest bardzo duży spadek temperatury. I trochę, kurde, myślę, że ma to związek z braniami, bo były fajne brania. To już fajnie wszystko się tutaj rozkręcało i można było połowić. Mniejsze, większe ryby, ale coś się trafiało, gdy ta temperatura była wyższa i w momencie, kiedy ta temperatura spadła, no niestety odcięło to wszystko. No można by tutaj rzec, że to jakieś tam tłumaczenia, no nie? Ale no mimo wszystko nie popadajmy w jakieś paranoje, no bo jednak warunki atmosferyczne, ciśnienie, właśnie ta pogoda, nasłonecznienie, kolor wody, no jakiś tam wpływ na to wszystko ma, więc też nie można popadać teraz w paranoję, że wszystko jest wymówką. No nie wszystko myślę, tym bardziej jeżeli dokonujemy jakiejś obserwacji w dłuższej perspektywie czasu. Chyba miałem branie, ale nie jestem pewien, czy nie puknąłem. No to jednak no widać drastyczny spadek ilości brań. Wczoraj do zera w zasadzie, wraz z bardzo tym no gwałtownym spadkiem temperatury, bo to jest drastyczny spadek temperatury, słuchajcie, o tyle stopni, jak się rzeka ochładza, to jest naprawdę bardzo drastyczny spadek. No ma to wpływ, ja myślę, że ma to wpływ bardzo duży. Na pewno większy niż faza księżyca. <laughs> No dobra, to wykorzystując chwilę, że się nic nie dzieje, to odpalimy tego deepera, zobaczymy, co tu się dzieje z tą wodą. Oczywiście, bo pewnie będą pytania, więc od razu uprzedzam, że ja używam Deeper Chirp Plus 2 na takim teleskopie. Trzeba go oczywiście wrzucić do wody, żeby działał i cyk z brzegu oczywiście. Skończymy skanować, to Wam pokażę jeszcze bardzo fajną nową funkcję, która jest w nowej aktualizacji. O, no tutaj pokazuje nam temperaturę 12, niecałe 13, ale to jest przy powierzchni, no zwróćcie uwagę gdzie, nie? Więc to też trzeba brać poprawkę, a dzisiaj jednak troszkę słonko nam świeci. Dobra, czułość. Ja sobie najpierw rzucę tutaj delikatnie w napływ i zobaczę, ile tu jest w tym napływie. 2,4, widzicie? Tak jak mówiłem, nie? Mniej więcej. 2,5. Coś twardego mamy na dnie. O i tutaj teraz jestem mniej więcej w tym miejscu, w którym miałem spławik. Czyli gdzieś 2,5 metra. 2,5 metra. Dosyć twardo, z jakimś namułkiem. Tutaj teraz nam ładnie z prądem wjeżdża w kutel. Widać, że troszeczkę tutaj coś na dnie, pewnie jakieś roślinki, mułek. Troszeczkę delikatnie nam się wypłyca. No także na szybko sprawdzone, no upewniłem się tak w tych swoich przekonaniach. No dobre miejsce. Tym bardziej, że no właśnie tym bardziej, że nie ma tutaj brań, to jest jakieś takie podejrzane, nie? Bo miejsce jest naprawdę... A główka no, przez wiele lat była bardzo dobrą główką, więc nie wiem. Nie wiem, o co chodzi, ale na pewno robię wszystko dobrze i na pewno to jest przez temperaturę wody, no po prostu. Słuchajcie, zanim pójdziemy dalej, no jako że ryby słabo biorą, to jeszcze chwilę chciałbym Wam pokazać coś, nową aktualizację, jeżeli chodzi o aplikację Fish Deeper. To jest ta aplikacja, za pomocą której łączymy się z Deeperem, robimy sobie odczyty, ale ona ma też coś bardzo fajnego, bo ma wbudowane mapy batymetryczne, już skany dokonane i plany batymetryczne naprawdę przepotężnej ilości jezior. Tą aplikację możecie mieć nie mając urządzenia, tam się wykupuje abonament premium, to kosztuje jakieś grosze i macie dostęp do naprawdę przepotężnej bazy właśnie planów batymetrycznych, takich jak ten tutaj widzicie, jednego z moich okolicznych jezior. I najnowsza aktualizacja wprowadza coś takiego, co myślę przyda się bardzo na przykład spinningistom, Zwracającym uwagę na twardość dna. Myślę, że wszyscy powinniśmy na to też zwracać uwagę, łowiąc różne ryby, na przykład sandacze, okonie. No ta twardość dna jest bardzo ważna. I tutaj, jak widzimy po lewej stronie, mamy taką ikonkę z wykrzyknikiem. Jak sobie ją klikniemy, mamy ustawienia tej mapy i między innymi jest właśnie przełączenie, bo teraz jesteśmy, jak widzicie, na planie batymetrycznym. Kolorystyką zaznaczona jest głębokość, głębokości po prostu, tak żebyśmy mieli pogląd tego, jak się kształtuje tutaj właśnie to jezioro. Gdy sobie tutaj klikniemy i przełączymy sobie na twardość, to zobaczcie, mamy plan twardości tego dna. Czyli jak dokonujemy sobie skany, jak wiadomo, echosonda odczytuje również twardość dna i tą twardość dna również nam tutaj będzie zaznaczać. Tutaj w legendzie mamy paleta kolorów twardość dna miękkie, twarde, czyli najciemniejsze to jest miękkie, najjaśniejsze to jest twarde dno. I mamy bardzo pięknie rozrysowane, zobaczcie. I uważam, że to jest w ogóle genialna opcja. To jest coś fantastycznego, że to zostało wprowadzone. No bo to też zdecydowanie ułatwi nam szukanie fajnych miejsc i ułatwi nam, przyspieszy po prostu. Więc możemy sobie to, zobaczcie, dowolnie przełączać i tą twardość dna obserwować. O kurwa. Kurwa mać. To jest jedna z tych sytuacji, która jak mi się bardzo rzadko zdarza, to jej kompletnie nie rozumiem. Branie, zacięcie i wyciągam sam spławik i żyłkę główną. Nie ma ciężarka, nie ma krętlika, nie ma przyponu, nie ma haczyka. Czyli coś się stało z żyłką główną. Tak się właśnie stało przed chwilą. Fajnie, że w ogóle było jakiekolwiek branie. Ale kurde, branie. Kurde, no coś tutaj się dzieje jednak. Groch cały. Aj, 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 aj. Ale fajne branko było. A, siedzi. O, ładna ryba. Chyba. No, wydaje mi się, że całkiem fajny będzie. Leszczyk. Patrzcie. Ale numer. Mały. Ale jest leszczyk, nie? Znaczy jest ryba. O. To jest najważniejsze, że jest ryba. Chodź, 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 kolego.
Hoppa! Jesteś, leszczu! Nie taki tam najgorszy. Taki leszczyk. Miał być kleń, ale z tego też się cieszę. O, zobaczcie. No mówiłem, że to miejsce jest kurde fajne. I wiaterek kurde na przemian, upał, ciepło na przemian z zimnem. Dobra, chwilę tutaj mamy prąd, to... Opa, o! Poszedł, poszedł. Tak mówię, po tej zrywce to może już lepiej iść, ale mówię, jeszcze na chwilę zostanę. No jak widzicie, opłacało się. Wiatr się momentami taki zrywa, stamtąd wieje i się to miejsce robi strasznie takie, strasznie szybki prąd się tutaj momentami robi. Ciężko aż spławik przytapia. Musiałem się nawet przesiąść trochę, bo z tamtej strony nie byłem w stanie zestawu dobrze utrzymać. Ale już siedzę tu jakiś czas, no coś tam, no nie jest to, dupy nie urywa. Ale myślę, że jest to odpowiedni czas już taki, żeby stwierdzić, że idziemy dalej. No dobra, przed nami następna główka. To była ta trochę trudniejsza z drzewami. Zobaczymy, jak tu dzisiaj woda spadła, to może będzie jak usiąść. Dobra, to tu siadamy. O, drzewa nie będą przeszkadzać, to dobrze, nie? Jak lata temu jeszcze miałem paranoję chodzenia w nocy nad Wisłą, a bardzo chciałem łowić sandacze, to ta główka taka była przełomowa trochę w mojej historii, bo tam jeden kumpel nie jedzie, drugi kumpel nie jedzie. A ja mówię, no jak to teraz? Ja mam być uzależniony od kogoś, bo ktoś nie jedzie, to ja nie jadę na nocne sandacze, a trochę się dygałem w nocy, nie? Jak pewnie większość. Bo w nocy nad Wisłą to tak jest, tak se. Ale postanowiłem, że zrobię sobie odczulanie. Już kiedyś o tym mówiłem. No mówię wam o tym dlatego, że tu akurat na tej główce jesteśmy. Bo tam samochód to się raz, dwa, trzy, cztery, pięć główek w tamtą stronę zostawiałem samochód. Tam jest później taki zalesiony teren. Takie stare drzewa, wiecie, tak niezbyt przyjemnie, taką ścieżką. No, z początku filmu pamiętacie, tą ścieżką się idzie. No to tam zostawiałem samochód, bo tu się nie da dojechać. Przychodziłem tu, tu zaczynałem łowić te sandacze. A jak się ściemniło, no to chciał, nie chciał, musiałem tamtędy wrócić. I robiłem tak, nie wiem, ponad tydzień, 2 tygodnie może, noc w noc. Taki, no pierwsze przejścia tutaj to były. O, panie, co to się działo? W portkach pełno. Ale tak z dnia na dzień coraz lepiej. I tutaj właśnie nauczyłem się tego, że nic się w nocy nie dzieje nad Wisłą takiego, co by mogło mnie tam zniszczyć. Ot i taka historyja. Na korzeniu chyba usiądę, bo tutaj zobaczyć, czy się da na nim usiąść. Coś tam się da chyba. Jakoś sobie będę musiał tu poradzić. Dobra. Słuchajcie, wrzucamy zestaw. Jak go tutaj wrzucić, tu myślę, że będzie dobrze. Nie no, spadam tutaj też. Tak, porozrzucamy po całości. O, dobra, zastosujemy stary wiślański patent. O, podniesiemy sobie trochę. Wypoziomowało. O! Jak król tu teraz będę siedział. Aż mi się gorąco zrobiło. No, powiem wam, że nie wygląda to dobrze. Woda jak marzenie, wszystko jak marzenie. Ale ja wam powiem, kiedy będzie brało. W piątek. Bo w piątek ma być ładna pogoda. Ma się znowu zrobić pięknie. I podejrzewam, że się od piątku, może nie w sam piątek, ale od piątku. Tutaj przy wyższej wodzie było fajnie. O! A znaleźliśmy. Zobaczcie. Są łuski. Coś tu było skrobane. Czyli coś tu się działo, panie. O, i tu są łuski. Może jakiś federek był grany? No, coś tu się działo. Przy wyższej wodzie tu było fajnie, a tu teraz widzę, że woda kompletnie stanęła. No, zawsze też warto popatrzeć sobie, jak gdzieś jesteście. Widzicie jakieś ślady. W każdym bądź razie no może wiecie, to może, nie wiem, może jakaś drobna, to raczej drobne ryby były. Drobne te łuski. Trochę bardziej w nurt. Tutaj jest tak, że ta woda tak w zasadzie delikatnie ciągnie. Tu nie ma takiej, ta nasada, ta klatka taka nie jest, bo widzicie, główka jest bardzo krótka. Więc ta woda się tutaj zachowuje tak troszeczkę inaczej. Spróbuję ten zestaw jeszcze tam bardziej w nurt postawić. Nie, jeszcze bardziej, Paweł.
O! I go sobie tam po prostu bardziej na tej płynącej wodzie. No próbowaliśmy na napływie takim klasycznym, tak jak w tym pierwszym miejscu. Próbowaliśmy tutaj na wodzie spokojnej, takiej kręcącej, delikatnej. No teraz spróbujemy w takim równym uciągu, a że tutaj ten uciąg jest bardzo delikatny, to możemy sobie pozwolić, żeby ten zestaw tam postawić i on tam nam będzie elegancko stał. No może coś jeszcze podejdzie, wiecie, do wieczora. Kombinujemy na różnej wodzie, chociaż wiecie, jak nie ma żadnych brań, nie ma puknięć, no tamten napływ to był wręcz książkowy, no niestety się nic nie zadziało. Tutaj też jest dobre miejsce, no też się udało coś tutaj ostatnio złowić. Też tutaj teraz nic nie zadziało. Więc raczej takie paniczne szukanie może nie mieć sensu, ale no czasami takie właśnie jakieś działania, które z pozoru nam się wydają może danego dnia bezsensowne, mogą właśnie tą wodę otworzyć. Chociaż no cudów się nie spodziewam już. Łowiąc tyle lat na przystawkę, to cudów się nie spodziewam. Bardziej no niestety upatruje się tutaj spadek temperatury i spadek wody. Ten spadek wody też mnie trochę niepokoi. On jest trochę za mocny. Ale to jeszcze tak pół biedy. Bardziej tutaj jednak upatrywałbym się spadku temperatury. Chociaż troszkę, wiecie, niepokoi mnie jedna rzecz, że nie ma nawet puknięć drobnych. Tak jakby w ogóle drobnica była nieruchoma. Płoteczka, krąpik, nic się nie bawi nawet tym grochem. To jest takie trochę, kurde, niepokojące.
Jeden leszczyk się zameldował, w zasadzie uratował dzisiejszą sytuację. Klenia, jazia, krąpia, płoci, ani widu, ani słychu. No myślę, że ten drastyczny spadek temperatury wody jednak przyczynił się do tego, że no dupy nie urwało. Także na pewno trzeba będzie tu wrócić, jak się zrobi cieplej, a już niebawem ma się zrobić cieplej i sprawdzić, czy ta teoria jest słuszna. A póki co subskrybujcie kanał, łapka w górę, zostawcie oczywiście dzwoneczek, czy kliknijcie w dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach. A ja się zwijam. Dziękuję za oglądanie. Nara.